Zadanie drugie z funkcją. Funkcje są zawsze na maturze, zawsze, więc jeżeli jeszcze czegoś tam nie rozumiesz, nie do końca wiesz, jak się liczy, to naprawdę warto się nauczyć, zobaczyć, bo to są w zasadzie takie pewniaki, bym powiedziała. No okej, to tak. Jeszcze miałam Wam powiedzieć, że jeżeli podoba Ci się, jak, jak tłumaczę, jeżeli zrozumiałeś i chciałbyś, to dodaj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, wtedy będziesz powiadomiony o kolejnych filmach. Funkcja g jest określona wzorem dla każdego x należącego do R. Fragment wykresu funkcji g w kartezjańskim układzie współrzędnych przedstawiono na rysunku. Jednostki pominięto. Hmm, czyli nie jesteś w stanie nic z wykresu odczytać. No, no nie takie aż nic, ale, ale no nie wiadomo, <laughs> gdzie to jest, tak? Czy tu jest tysiąc, czy tu jest x równe pięć na przykład. No nie wiesz, zaraz, zaraz trzeba będzie to jakoś rozszyfrować. Dobra. Wyznacz zbiór wszystkich wartości, jakie funkcja g przyjmuje w przedziale. W przedziale od dziewięć do jedenastu. Zapisz obliczenia. Mhm. No dobrze. No to zobacz, wartość e, funkcji jest wzięta w wartość bezwzględną, tak? Czyli wszystkie y, które tutaj wyszły po przeliczeniu, są odbijane na dodatnią stronę. Czyli jeżeli w środku y by wyszedł, no nie wiem, minus dziesięć, to on jest automatycznie odbijany w górę. To jest nagle dziesiątką. I teraz tak, po kolei. Zobacz, co my tu w ogóle mamy zrobić. Wyznacz zbiór wartości. Jeżeli Ci się myli, co to są wartości, a co to są argumenty, to możesz to skojarzyć z rozmową. Jak idziesz z kimś porozmawiać, to masz w głowie jakieś argumenty. I dopiero jak już y, rozmowa potrwa trochę, tak, porozmawiasz, to wychodzisz z tej rozmowy z jakimiś wnioskami, z jakimiś wartościami z danej rozmowy, tak? Jakieś wartości wyciągasz z tej rozmowy, y, jeżeli była ona owocna. No i tak właśnie możesz to kojarzyć z funkcją, czyli argumenty to jest coś, co wrzucamy, funkcja się tam liczy, liczy i wyjmujemy z niej y, y, czyli wartości, tak jak z rozmowy. Ok, no dobra, czyli musimy sprawdzić y. No i teraz zobacz, gdyby nie było tej wartości bezwzględnej, to funkcja miałaby ramiona w dół. A wiem to, ponieważ jest a ujemne, tak? Jest minus jedna czwarta, funkcja wyglądała tak. No ale tak jak mówię, wszystkie ujemne wartości zostały odbite do góry.
No i teraz, skoro my musimy e, odczytać ten zbiór wartości, uwaga, w przedziale, to musimy wiedzieć, gdzie my jesteśmy na tej osi, tak? Czy to będzie na przykład tutaj ten przedział, czy to będzie tutaj, czy to będzie tutaj, no po prostu nie wiem. Czyli potrzebuję jakichś charakterystycznych miejsc z danej funkcji. I mogą to być miejsca zerowe na przykład. Może to być wierzchołek funkcji. No dobra, no to policzmy w takim razie e, miejsce zerowe, tak? Po prostu z delty. E, nie musimy patrzeć tutaj na wartość bezwzględną, no bo to będzie przecież zero e, jako y. Czyli rozwiązujemy po prostu, tak jak zawsze, funkcję kwadratową, czyli deltą. No zawsze, zazwyczaj. Dobra. Myślę, że wzór na deltę to już w ogóle na pamięć znacie. B kwadrat minus cztery a c, jakby nie, no to jest w karcie wzorów i ja też tutaj zapisałam. No dobra. B do kwadratu, czyli trzy kwadrat minus cztery razy minus jedna czwarta razy minus pięć. Oczywiście zwracaj uwagę jeszcze, czy ten y, wzór jest zapisany w takiej kolejności, tak? Jakby było tutaj coś poprzestawiane, to pamiętaj, żeby dobrze odczytać te A B C, te współczynniki. Dobra, no i liczymy. trzy do kwadratu to jest dziewięć. Tutaj nam się czwórka skróci. Minus jeden razy minus jeden to jest plus jeden, razy minus pięć to jest minus pięć i wychodzi nam cztery. Możemy od razu sobie przygotować pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z czterech to jest dwa. No i policzmy od razu miejsca zerowe, czyli tak, x jeden, x dwa pod spodem. Oczywiście na to wzory również są w karcie, minus b minus pierwiastek z delty na dwa razy a. No i w tym drugim jest to samo, tylko dodajemy pierwiastek z delty przez dwa a. Ok, podstawiamy. Minus b, czyli minus trzy, minus pierwiastek, czyli dwa, przez dwa razy minus jedną czwartą. Ok, na dole mi się skróci dwójka z czwórką, hop, a u góry mam minus pięć. Minus pięć na minus dwa, czyli mamy, mm, oj, przepraszam, nie minus dwa, tylko minus jedną drugą przecież. O, minus jedną drugą, hop. I zmieniamy to na mnożenie, tak? Tą krechę ułamkową zamieniam na mnożenie przez odwrotność, czyli mnożenie tutaj będzie przez minus dwójkę, czyli to wychodzi mi dziesięć. Mam pierwsze miejsce zerowe. Ok, to liczę drugie. W zasadzie będzie bardzo podobnie, tylko tutaj z plusikiem. Na dole wpiszę już tą minus jedną drugą, bo tam jest dokładnie to samo. I tak, u góry mamy minus jeden razy odwrotność, czyli razy minus dwa, To jest dwa. Mam dwa miejsca zerowe. Ok, czyli wiem, że na osi jestem tu. dwa i dziesięć. Dobrze. E, ok, to w takim razie możesz jeś-, jeszcze, jeśli chcesz, określić wierzchołek, chociaż te dziewięć i jedenaście, zobacz, one są tutaj przyklejone, tak? Wierzchołek będzie po środku dokładnie, e, czyli w szóstce. Tak, po środku miejsc zerowych zawsze. Czyli jak tutaj odtąd dotąd mamy osiem, to na dwa i dodajemy do dwójki. Albo po prostu dodajemy dwa plus dziesięć i dzielimy na dwa i wtedy jesteśmy w stanie znaleźć środek. Czyli to jest dwanaście na dwa, czyli sześć, tak? Współrzędna środka to jest sześć. Xowa. No a Y, yy, no w zasadzie nam nie jest tutaj potrzebny, nie? Na razie przynajmniej. Ym, dobra, policzmy sobie jeszcze Y, to będziemy mieli już od razu wierzchołek. Gdyby ktoś pytał, ro-, robił w ten sposób, no to, no to od razu go przeliczmy. Ok, czyli x to będzie sześć, a y zaraz sprawdzimy. I możesz to zrobić albo poprzez wstawienie do funkcji szóstki, albo po prostu wzorami, tak? E, oczywiście to ten wierzchołek P też możesz policzyć wzorem z karty wzorów, czyli on wygląda tak, minus b przez dwa a, no to tak. E, aha, jeszcze wpiszę ten na Q od razu, minus delta przez cztery a. O. Policzmy, żebyś tutaj wszystko wiedział, wszystko miał. Może tak zrobiłeś, chcesz się dowiedzieć, jaki będzie wierzchołek. Dobra. Minus trzy przez dwa a, no to zobacz, że tutaj już było, nie? Minus jedna druga, czyli tak, minus trzy razy minus dwa, rzeczywiście jest szóstka. Ok, a Q, y, zróbmy deltą, bo już delta jest policzona. Minus cztery przez cztery razy minus jedna czwarta. Czwórki mi się skrócą, czyli mam minus cztery przez minus jeden, czyli cztery. To jest wierzchołek. Na Y wiem, że wierzchołek będzie w czwórce. O, współrzędny wierzchołka sześć, cztery. Ok, no dobra, czyli teraz wiem, że mój przedział jest jakoś tu, tu i tu. Mhm, tu jeszcze dorysuję trochę. Hop. Czyli ty, jeżeli chcesz określić zbiór wartości, czyli y, to zobacz, że widzisz już, e, Że on się będzie zaczynał w zerze, tak? Bo najmniejsza wartość te, to jest zero. Ale teraz musisz dowiedzieć się, dokąd on dotrze. Tylko w tym przedziale, tak? Nie patrzysz na resztę osi, patrzysz tylko i wyłącznie na ten tutaj przedział, tak? O, tutaj jesteśmy. Dobra, czyli najmniejszą wartość już mamy, to jest zero, a największa będzie albo w dziewiątce, albo w jedenastce, tak? Bo przedział tutaj jest tak dziewięć, jedenaście. No jeżeli się tak orientujesz w funkcjach, no to już będziesz <laughs> wiedział gdzie, ale rozwiążmy tak, jakbyś nie wiedział, tak? Bo funkcja po prostu tutaj szybciej rośnie. Dobrze, czyli obliczasz sobie, załóżmy f od dziewięciu, bo nie jesteś pewny, i obliczasz f od jedenastu. No to po kolei f od dziewiątki minus jedna czwarta razy dziewięć do drugiej, dodać trzy razy dziewięć, wszystko rozpiszę, bo może ktoś gdzieś tam się w obliczeniach pogubił, więc wolę nie robić w pamięci, żebyś mógł po prostu wszystko sobie sprawdzić. Dobra. E, minus jedna czwarta razy osiemdziesiąt jeden, dodać dwadzieścia siedem minus pięć. Ok. I teraz tak. Tu by było minus osiemdziesiąt jeden czwartych, czyli mamy minus dwadzieścia całych i jedną czwartą. Dodać dwadzieścia siedem minus pięć to jest dwadzieścia dwa. Czyli tutaj nam wychodzi jedna cała i trzy czwarte. No czyli w zasadzie mogę już to zapisać bez wartości bezwzględnej, bo jest to wartość dodatnia. Dobra, tyle mi wyszło w x-ie. Ojej, już <laughs> w dziewiątce, tak? Tam, gdzie jest x dziewięć, to mi wyszło na y jedna cała trzy czwarte. No to teraz sprawdzam jedenastkę. No i podejrzewam, że ona będzie miała wyżej, ale zobaczymy, tak? Wszystko tutaj możesz sobie policzyć. F od jedenastki liczymy. To tak, minus jedna czwarta razy jedenaście do drugiej plus trzy razy jedenaście minus pięć, hop. Ym, minus sto dwadzieścia jeden czwartych plus trzydzieści trzy minus pięć. No i liczę. Tutaj całości będę miała trzydzieści minus trzydzieści i jedna czwarta plus, um, dwadzieścia osiem. Czyli już mi wartość w środku wyjdzie ujemna. E, czyli mam tak, minus dwa i jedna czwarta. Czyli bez wartości bezwzględnej to jest dwie całe i jedna czwarta. No i teraz porównuję sobie, tak? Gdzie y mi wyszedł większy. Czyli mam Tutaj więcej, dwa i jedna czwarta, to będzie ta górna granica przedziału określa-, określającego zbiór wszystkich wartości. Dobra, czyli w odpowiedzi, odpowiedź piszę tak. Zbiór wartości, no tam w przedziale oczywiście, to jest od dwa, oj przepraszam, od zera, bo od dołu, od zera do dwa i jedna czwarta. I teraz uwaga, musimy jeszcze tutaj dać nawiasy. Tylko jakie? No i zwróć uwagę, że przedział, e, był domknięty, czyli interesują nas również wartości w dziewiątce i jedenastce. Gdyby był otwarty, to tutaj też by było otwarte, tak? Bo no, nie przy zerze, zerze byłoby zamknięte, bo jest pomiędzy, ale, e, tutaj by było otwarte przy dziewiątce, jeśli przedział ten byłby otwarty, tak? Jeśli dziewiątka wypada, no to zbiór wartości w tym punkcie również. No dobra, czyli przy zerze mamy domknięty, tutaj również, bo dziewiątka wchodziła nam do przedziału. I to jest odpowiedź do pierwszej części tego zadania. Część druga tego zadania. Wyznacz zbiór wszystkich wartości parametru m, dla których równanie, e, g od x równe m wartości bezwzględnej ma dokładnie dwa rozwiązania dodatnie. I ja to podkreślę. Dokładnie dwa rozwiązania, uwaga, dodatnie. E, przeniosłam tutaj wszystko, co wcześniej ustaliliśmy, tak? Czyli miejsca zerowe i wierzchołek funkcji. I teraz zobacz. Um, jeżeli ja bym za y na przykład podstawiła sobie piątkę, czy tam, nie wiem, trójkę, o może trójkę, no to gdzie bym miała rozwiązania? Czyli x, tak? Rozwiązania to są x. Czyli załóżmy, że jestem w trójce. O, zaznaczę, żeby nie było. Oczywiście orientacyjnie, ja nie wiem, gdzie ta trójka jest. I patrzę na moje rozwiązania na tej wysokości, gdzie one są. Rozwiązania, czyli x. No x, który jest tutaj, by miał rozwiązanie y, równego trzy, tak? Ten x również by miał rozwiązanie, nie <laughs> rozwiązanie, y, równego trzy, tak? Rozwiązanie to są x. Ten x miałby y równego trzy i ten. Czyli zobacz, byłyby cztery rozwiązania. Jeżeli byś sobie, nie wiem, dał tutaj minus piątkę, to rozwiązań nie ma. W ogóle tutaj nie ma funkcji, tak? Czyli nie ma xów, dla których jest przyporządkowany y równy, nie wiem, na przykład minus pięć.
E, jakbym dała tu, to bym miała dwa rozwiązania. Tutaj i tutaj. Nie wiem, załóżmy, że to jest dziesięć. Y równy dziesięć, no to dwa x przyjmują, e, mają współrzędne y równe dziesięć. No i dokładnie właśnie o to chodzi w tym zadaniu, tak? My musimy sprawdzić, jakie będzie m, żeby były dwa rozwiązania dodatnie. No i teraz jak się tak przyjrzysz na tą funkcję, no to na pewno, tak patrząc nawet od dołu, dwa rozwiązania dodatnie, dodatnie, czyli x mają być dodatnie, tak? Nie y, rozwiązania, x. Dwa rozwiązania dodatnie są na pewno tam, gdzie y jest równy zero. Czyli, czyli m w wartości bezwzględnej musi być równy zero. Tak? No y, tak się liczy y przy pomocy tej funkcji, czyli m w wartości bezwzględnej ma być zero. Ale nie tylko tam. Zobacz, jak idziemy do góry, to oczywiście tutaj wszędzie są cztery rozwiązania, cztery, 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 aż dotrzemy do czwórki. Tutaj rozwiązania będą trzy. jeden, dwa, trzy. A nas interesują dwa. Czyli idziemy dalej w górę. Tutaj wszędzie byłyby rozwiązania e, dwa, czyli na pewno m, już to wpiszę, m w wartości bezwzględnej musiałoby być większe niż cztery. Nie równe, większe równe, bo w, czwór, w czwórce mamy trzy rozwiązania, a już jak ciutkę wyżej pójdziemy, to już dwa, czyli większe od tego. I teraz yy, uwaga, ponieważ napisali nam, że mają to być rozwiązania dodatnie. Rozwiązania dodatnie, czyli x muszą być dodatnie. Zobacz, jak ja pójdę do góry dalej, to tutaj na, mi się już robią x ujemne, tak? To było, nie wiem, minus trzy, minus pięć, minus ileś. Czyli nie mogę tam już tak wysoko pójść, tak? Muszę skończyć ten przedział tu. Czyli zobacz, ja zaznaczę e, może w ten sposób, że tutaj do czwórki, do czwórki są trzy rozwiązania. Trzy rozwiązania. A mnie interesują dwa, czyli interesuje mnie ten fragment od czterech do jakiejś wartości. Dwa Dodatnie. O, do jakiejś, ale jakiej? Jak myślisz? Zobacz, jeżeli by nie było wartości bezwzględnej, no to funkcja, tak jak mówiłam wcześniej, szłaby w dół. I miejscem przecięcia z osią y byłby ten punkt. A co to za punkt? To jest wyraz wolny funkcji. Bo jeżeli za x wstawisz zero, tak, to się wyzeruje i wychodzi na to, że tam, gdzie x jest równy zero, y będzie minus pięć. Stąd się bierze to, tak? Nie musisz nawet tego pamiętać. E, dobra, czyli tutaj byłoby minus pięć, ale że jest wartość bezwzględna, no to ona odbije nam minus piątkę do góry. Czyli tutaj jest piątka. Tu jest pięć. O, czyli wiesz, między jakimi wartościami e, musi być y, a tego y reprezentuje nam m wartości bezwzględnej, czyli ta m wartości bezwzględnej musi dodatkowo być mniejszy od pięciu. Nie może być równy pięciu, mniejszy równy, ponieważ wartości mają być dodatnie, czyli nie, mo- nie może x wyjść zerem. I takie coś właśnie trzeba rozwiązać. W zasadzie e, <laughs> mógłbyś tutaj słownie to wyjaśnić i już napisać odpowiedź, tak? Że e, M K musi być zerem i musi być pomiędzy czwórką a piątką wartości. No to bez wartości minus cztery, minus pięć, nie? Bo jak dasz ten przedział do wartości, to znikną Ci minusy, czyli w zasadzie już wiesz, jaka będzie odpowiedź. Mógłbyś to słownie wyjaśnić, ale możesz też to przeliczyć. No i właśnie to przeliczymy, <laughs> żebyś wszystko widział. Dobra, czyli rozwiązując tą pierwszą, e, pierwszy element, mamy, że m będzie zerem. I to jest jedno z rozwiązań. E, rozwiązując ten drugi element, musimy to sobie no, podzielić na dwie części, tak? Czyli tak, pierwsza część to będzie taka, że to m w wartości bezwzględnej ma być większe od czwórki. I muszę to opuścić na dwa sposoby. Tak jakby m było dodatnie i tak jakby m było ujemne. Czyli może napiszę tak. W przypadku, gdy m jest mniejsze od zera, to musimy zmienić znak, czyli cztery jest mniejsze od minus m, mnożę przez minus jeden i uwaga, jak mnożymy przez minus jeden albo dzielimy przez w ogóle liczbę ujemną, to znaczek się odwraca, tak? To jest istotne, o tym często zapominają uczniowie, więc Ty pamiętaj. Dobra, e, czyli minus cztery jest większe, czyli m jest mniejsze od minus czwórki. Dobra, to jest na razie tyle. Teraz e, robimy tak, jakby m było dodatnie. Albo równe zero, nieujemne. Gdzieś to zero po prostu musi być, albo tu, albo tu. Dobra, czyli cztery jest mniejsze od m. Nie zmieniamy znaku, bo to jest dodatnie. No i tyle. I mamy, tak? I narysujmy to po prostu. Tutaj mamy lub. Narysujmy to na osi. Czyli z tego mamy rozwiązania takie. Minus cztery i cztery nam potrzebne. Tutaj mamy mniejsze od minus czwórki, czyli otwarte hop w lewo. A tu mamy większe od czwórki, czyli hop, hop, hop w, le- w prawo. I to jest z tego pierwszego, tak? No, mogłabym powiedzieć, że stąd. Teraz rozwiązujemy to. I jednocześnie będzie to. Dobra. No to tak, myk, dwójeczka. Czyli teraz, może wiecie co, podkreślę to, żeby Wam się nie pogubiło. I tak, teraz m wartości bezwzględnej musi być mniejsze od pięciu. I to damy na zielono, tak? Hop. Dobra, rozwiązujemy znowu w dwóch przypadkach. M jest mniejsze od zera albo m będzie większe równe zero. Po to się pisze to założenie, żeby później em, te rozwiązania, które tu wyjdą, jeszcze obciąć, sprawdzić, tak? No bo jeżeli zakładamy, że m jest ujemne, a mi wyjdzie tutaj, że nie wiem, może być tam od czegoś do plus nieskończoności, no to no nie może takie być, skoro założyłam, że jest ujemne, tak? Muszę to wszystko obciąć, co jest e, od zera w prawo. No dobra, ale ja myślę, że jak jesteś na rozszerzeniu, że to już takie rzeczy rozumiesz. Jak nie, no to koniecznie, koniecznie cofnij się do działu ze zbiorami. Dobra, no to tak, rozwiązujemy szybciutko. <laughs> No bo to, żebym na pewno nie mogła tak sobie się rozwodzić, bo nie ma tak dużo czasu. Dobra, m mniejsze od zera, czyli tak, rozwiązuję to ze zmianą znaku. Przemnażam przez minus jeden, czyli m jest większe niż minus pięć, tak? Zmieniłam znak. Dobra, to drugie, bez zmiany znaku, czyli tutaj w zasadzie nic robić nie muszę. Rysuję to na osi. Potrzebuję, e, chwila, bo tu nie wpisałam piątki, powinna tu być oczywiście piątka, tak? Bo rozwiązuję o to. Dobrze, zaznaczam to na osi. Potrzebuję minus pięć i potrzebuję pięć. I tak, m większe od pięciu, minus pięciu, I lub i <laughs> lub, tak? No w zależności od tego, czy m jest tu, czy tu, mniejsze od pięciu. Dobra. Czyli to jest taki przedział. Tutaj jesteśmy, tak? Ok. Dobra. I teraz muszę połączyć te dwie rzeczy. Czyli ym, jednocześnie m może być zerem, jednocześnie musi być w tym przedziale i jednocześnie musi być w tym przedziale. Czyli zobacz, rysuję to sobie wszystko na jednej osi. Mam wartości takie. Minus pięć, minus cztery, zero. Oczywiście orientacyjnie, ja to nie liczę po kratkach, tak? Mniej więcej cztery i pięć. Ok, czyli tak. zero jest odpowiedzią, czyli tutaj mogę zakółkować. Tutaj miałam od minus nieskończoności do czterech i od czterech do plus nieskończoności i od minus pięciu do pięciu. Hop, zakreskowane. Tak? Zobacz, m musi być większe od czterech i jednocześnie mniejsze od pięciu, czyli biorę część wspólną tych przedziałów. Ok, czyli mam tak. X należy do przedziału od minus pięć otwarty, tak, bo tutaj tej minus piątki nie ma, do minus czterech otwarty, suma zero, bo tak też mogło być, lub tutaj miał, mogło być yy, ta M K, tu lub tu. Dobra, i suma od minus czterech otwarty, oj matko, nie minus, czwórka, jakaś zakręcona dzisiaj jestem. Dobra, czterech do pięciu otwarty, bo piątki nie ma, czwórki też nie było. Eee, I tyle. Taka jest odpowiedź. Mam nadzieję, że zrobiłeś dobrze. Jeżeli rozjaśniłam Ci to zadanie i jesteś wdzięczny za pomoc, to dodaj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, będziesz powiadamiany o kolejnych filmach. Oczywiście, jeżeli czegoś jeszcze nie rozumiesz, no to możesz dodać y, jakieś swoje pytanie czy spostrzeżenie w komentarzu. Na pewno na nie odpowiem. Dzięki.